Na początku zawsze jest tak samo.
Mamo, chcę zrobić prawko.
Tato, chcę zrobić prawko.
No, prawie tak samo. Kiedy jednak wasi rodzice już uwierzą w wasze możliwości, macie wybór, jak chcecie się uczyć. A jest czego się uczyć. Są na szczęście inne sposoby! Zdamy to to rewolucyjny sposób nauki, która nie musi być nudna. Jedyne, czego potrzebujesz, to urządzenie z dostępem do internetu. Tradycyjne metody wobec nowych egzaminów mijają się z celem. Z nami możesz uczyć się wszędzie, na ulicy, w domu, a nawet w kuchni. Tylko nasz kurs nie będzie kolidował z twoimi pasjami. Sprzątanie nigdy nie było tak przyjemne. Możesz położyć tablet na suszarce lub trzymać go w dłoni. Ze starym podręcznikiem nie będziesz mogła gotować.
Mogę gotować.
Dzięki nam przeniesiesz się w prawdziwy świat ruchu drogowego. Wyrzuć stare podręczniki i ucz się razem z nami.
Zdamy to!
Zdamy to to najlepsze testy w sieci. Dzieci.